Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Ja nazywam się Paweł Morawski, od dwunastu lat em, zajmuję się dydaktyką em, akademicką z wykorzystaniem metod technik kształcenia zdalnego. E, od mniej więcej roku e, e-learning, w szczególności e-learning akademicki, em, jest odmieniany przez wszystkie możliwe przypadki z przyczyn, e, z przyczyn wiadomych. Biorąc pod uwagę istotność tematu, wraz z P C G Academia oraz partnerami, uczelniami, Uniwersytetem Łódzkim, um, Akademią W S B z Dąbrowy Górniczej oraz firmami Blackboard, Inspera, Amazon Web Services, przygotowaliśmy cykl webinarów mm, porządnej porcji wiedzy merytorycznej i e-learningowej o wspólnym tytule, o wspólnej tematyce Beyond Moodle. Wychodzimy z założenia, i zresztą jest to poparte badaniami i faktami, iż rozwiązania e-learningowe bazujące na, na Moodle są najczęściej wykorzystywanymi w Polsce i na świecie. My widzimy pewne potrzeby rozszerzeń i chcielibyśmy się w ramach cyklu webinarów z tymi, z tymi możliwościami z Państwem podzielić. Pierwszy webinar będzie dotyczył analityki danych, danych e-learningowych. Drugi webinar to dostępność treści e-learningowych. Trzeci webinar będzie dotyczył tematyki jakże istotnej właśnie u progu sesji akademickiej, um, egzaminowania zdalnego. Dzisiaj od tego nie unikniemy, musimy, musimy w tych obszarach funkcjonować. Czwarte webinarium wraz z partnerami zagranicznymi będziemy przedstawiać dobre praktyki płynące z wdrożeń rozwiązań informatycznych naszych partnerów na uczelniach w Europie i na świecie. Cztery godziny bardzo merytorycznej wiedzy. Pierwszy webinar w najbliższy czwartek, dwudziestego pierwszego stycznia o godzinie trzynastej, tematyka analityki danych, danych e-learningowych. Po co, czy potrzebne, kto jest interesariuszem danych i informacji płynących z analityki danych e-learningowych, dziekani, dział jakości kształcenia. Nie unikniemy także kontekstu poprawiania jakości kształcenia i efektów uczenia się, także w kontekście kontroli Polskiej Komisji Akredytacyjnej. Zapraszam w najbliższy czwartek, godzina trzynasta. Rejestrujemy się poprzez stronę P C G Academia, wydarzenia, ukośnik wydarzenia, ukośnik webinaria. Serdecznie zapraszam, cztery godziny bardzo dobrej, merytorycznej dyskusji. Serdecznie zapraszam.